Witam serdecznie na moim 24. poście. Chcę Wam opisać moje zadowolenie z dołączenia do grupy Events. W 2022 roku napisałam wiadomość do grupy wsparcia, nie odczytywałam na początku dużo wiadomości na Messengerze. Praktycznie nie miałam przyjaciół od przedszkola aż po okresy szkoły podstawowej i gimnazjum, które uznawałam za najgorsze lata w znalezieniu grupy ludzi. Byłam wyrzutkiem społecznym, workiem treningowym i kozłem ofiarnym. Nie chciałam za bardzo być na początku z ludźmi, ale czasy liceum były przełomem z racji tego, że była akceptacja i tolerancja mojej inności społecznej. W miejscach pracy było różnie z kontaktami międzyludzkimi. Bardzo ubolewałam nad szukaniem kontaktów społecznych z moją diagnozą, ale dzięki tej grupie odnalazłam moje ukochane dusze, przy których poczułam się przyjęta i zadowolona. Grupa Events bardzo mi dużo dała otwartości i satysfakcji, ponieważ nauczyłam się nowych i ciekawych rzeczy. Mogę rozwijać kreatywność i twórczość oraz ćwiczenie inteligencji. Przy tej grupie czuję, że żyję i poznałam nowych ciekawych ludzi oraz rozwijać zainteresowania. Do grupy Events się dołączyłam w tamtym roku latem. Odpisałam administratorowi i założycielowi inicjatywy Events Tomaszowi, dzięki też po dwuletnim nieodpisaniu wiadomości odpisałam mu i nie żałowałam duże czarne serce. Wciągnął mnie w grupy autorskie i też bliżej poznawałam tematyki autyzmu i ADHD. Jestem wdzięczna mu, że mogłam poznać wyjątkowe osóbki i stanąć na nogi przy rozwijaniu swoich pasji oraz pogłębianiu zainteresowań. Bardzo się otworzyłam i zupełnie ta grupa odmieniła moje życie, jak i moje nastawienie do niego. Mogłam się stać dzięki temu samorzeczniczką od osób z autyzmem i ADHD i coraz bardziej pomagać w udostępnianiu ankiet i wypełnianiu dla studentów, zrozumieć najcięższe przypadki rodziców, ich pociech, aby wspomóc oraz wesprzeć w trudnych momentach wychowawczych i doradzić, nawiązywać nowe kontakty z osobami ze spektrum autyzmu i ADHD, chodzić po instytucjach jak uniwersytety, politechniki, fundacje i stowarzyszenia oraz placówki edukacyjne, robiąc m.in. promocję inicjatywy, ale i też dużo uświadamiać inność społeczeństwa. Jestem bardzo zadowolona z grupy Events i grupa mi przyniosła same korzyści. Serdecznie polecam wejść i zapukać do nas, znajdzie się dla Was dużo miejsca, nie zwlekajcie, tylko odwiedźcie nas. Do zobaczenia w kolejnym poście.